Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki film, chyba i dla mnie, i dla Was. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o czymś, co nie jest łatwe, co prawdopodobnie przeżywa każdy z nas, albo już przeżył, albo dopiero przeżyje. Dzisiaj chcę mówić o stracie, o żałobie, o tym, jak to się przeżywa z Panem Bogiem. Czy można być smutnym, czy można przeżywać właśnie taki głęboki smutek właśnie z powodu żałoby, ale też czy Pan Bóg w żałobę wpisał również to, że my jako ludzie rozpaczamy po utracie swoich bliskich. Myślę, że to jest taki temat, który nie jest łatwy. Ja chyba nie sądziłam i nie byłam przygotowana na to, żeby w ogóle ten temat poruszać. Też nie spodziewałam się, że ten temat dotknie mnie w tym czasie, że będę przeżywać żałobę w tym czasie. Kilka dni temu umarł mój tata. Ja się tego zupełnie nie spodziewałam. Jest to dla mnie duże zaskoczenie. Jest to dla mnie taki wachlarz różnych emocji trudnych, ale nie tylko. No i dzisiaj chcę się tym po prostu podzielić, tak po ludzku, ponieważ wiem, że jest to trudne, ale też nie tylko po to, żeby pomóc może komuś z Was, kto właśnie teraz to przeżywa, ale też po to, żeby samej sobie poradzić z tym trudnym dla mnie tematem, z tym trudnym dla mnie doświadczeniem, a jednocześnie by robić to, do czego Pan Bóg mnie powołał, do czego wierzę, że mnie powołał. Więc dzisiaj postaram się po prostu tak po ludzku porozmawiać z Wami o tym i opowiedzieć Wam o tym, jak ja przeżywam to doświadczenie właśnie żałoby, odejścia, straty. Myślę, że możemy bez zbędnych wstępów wejść we fragment Słowa Bożego, Jana 11, 33, 35, który teraz Wam przeczytam. Posłuchajcie. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał, gdzie go położyli. Odpowiedzieli mu, Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał, a Żydzi rzekli, oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli, czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? To jest oczywiście fragment o Łazarzu.
Być może osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że ja wspominam często Łazarza. Często mówiłam o tym, że kiedy się modlę, używam w modlitwie słów: Panie, wskrześ mnie jak Łazarza. I myślę, że właśnie odejście bliskiej osoby, bycie w żałobie daje takie poczucie, że jakaś część ludzkiego serca, mojego serca, też odeszła z tą osobą. I wiecie, ja w tym czasie, w którym teraz jestem, w tym przeżywaniu żałoby, które jest dla mnie naprawdę bardzo trudne, modlę się, ponieważ modlitwa jest jedyną rzeczą, która mnie trzyma, która w tym trudnym czasie pomaga mi po prostu trwać, po prostu żyć, po prostu przeżywać każdy kolejny dzień. Pomaga mi radzić sobie z moimi uczuciami i z emocjami. I teraz można powiedzieć tak, że czy nie jest tak, że Pan Bóg nie chciałby, żebyśmy byli nieszczęśliwi, żebyśmy nie byli smutni. W tym fragmencie jest pokazane to, że Jezus też miał uczucia, też przeżywał. Kiedy przyszedł do Łazarza, a Łazarz już nie żył, jest napisane: Jezus zapłakał. Czyli Jezus nie krył się z tym, że odczuwał emocje, że odczuwał żal, że odczuwał smutek. I myślę, że ten fragment, między innymi ten fragment, pokazuje nam, że no właśnie my mamy prawo przeżywać trudne emocje. My możemy sobie i powinniśmy pozwolić sobie na to, żeby no właśnie przeżywać, że to uczucie smutku, żalu, tęsknoty, bezradności to nie jest coś złego, to nie jest coś, co Pana Boga obraża, to nie jest grzechem. Natomiast ja wierzę osobiście, że Pan Bóg naprawdę nawet w tak trudnej sytuacji nie chce naszej rozpaczy. On nas bardzo kocha. On chce, żebyśmy mieli świadomość, że właśnie Jego osoba, to, co On zrobił, Jego poświęcenie, Jego śmierć na krzyżu, Jego zmartwychwstanie ma nam dawać nadzieję, ponieważ dzięki Niemu mamy obiecane życie wieczne. I jest taki fragment z pierwszego listu Jana 2:25, który brzmi tak. A obietnica, którą sam nam dał, to życie wieczne. Więc Pan Bóg nam przypomina w swoim słowie, że On dał nam obietnicę życia wiecznego. Jest też taki drugi fragment, nie pamiętam, gdzie dokładnie w Biblii jest, ale on brzmi mniej więcej tak, że Że idzie przygotować nam mieszkanie i żeby jakby On nas w tym nie okłamuje. Mówi tak, że gdyby tak nie było, to bym wam tego nie powiedział. Więc Pan Bóg jest z nami, jest w niebie i przygotowuje dla każdego z nas mieszkanie. I teraz chciałabym tak trochę nawiązać do właśnie przeżywania żałoby, przeżywania bólu, ponieważ Słowo Boże mówi nam o tym, że Bóg jest z nami w żałobie. I teraz chciałabym przejść do Psalmu 34. Myślę, że to może być też taki fragment, który właśnie nas może pocieszyć. Psalm 34, 19 fragment. Pan jest blisko skruszonych w sercu i wybawia złamanych na duchu. I wiecie, o ile dzisiaj, te parę dni później, niecałe 10 dni później od śmierci mojego taty, jest mi łatwiej to mówić, wiecie, jakoś tak spokojnie, już z takim sercem, tak trochę wyciszonym, może nie takim już uzdrowionym i nie takim, które nie płacze poza wyłączeniem kamery, ale z takiej perspektywy, że Pan Bóg obiecuje życie wieczne, a z drugiej strony mówi do mnie przez swoje słowo, że wybawia złamanych na duchu. I ja mam prawo być złamana na duchu. Też spotykam się z takimi komentarzami. Wiecie, w ostatnich właśnie tych dniach były takie komentarze w internecie, były takie wiadomości. Oczywiście bardzo dużo kondolencji, za co jestem bardzo wdzięczna, bo to były też wiadomości bardzo takie wspierające, podnoszące na duchu, ale też były takie słowa, których kontekst brzmiał mniej więcej tak. No skoro Bóg nie uzdrowił, no to po co to wszystko? Jaki jest sens? Jaki jest sens tej wiary? Tym bardziej, że ja często mówię, że Pan Bóg uzdrawia, że Pan Bóg uzdrowił wielu ludzi, którzy byli chorzy, wiecie, już tak, że medycyna mówiła, nie mamy więcej możliwości. Lekarze mówili, że nie ma więcej opcji, nic więcej nie możemy zrobić. I wiecie, ja też to usłyszałam od lekarza, gdy byłam już w szpitalu u mojego taty. I z jednej strony czułam takie okłucie bólu w sercu i takie, wiecie, taki pierwszy odruch tych emocji, uczuć, taki, wiecie, takie uderzenie po prostu tych emocji, te łzy w oczach, które się pojawiły, ale z drugiej strony bardzo mocno modliłam się, bo mój tata przez 8 dni był w szpitalu.
26 lutego w domu wieczorem źle się poczuł i jakby z tych objawów, które tam zobaczyłam, pierwsza myśl, pierwsze skojarzenie i gdzieś tam ta moja wiedza na ten temat, po prostu ta moja pierwsza myśl to było to, że to prawdopodobnie jest udar, więc jakby interwencja taka lekarska, wiecie, przyjazd karetki, zabranie taty do szpitala, to było bardzo szybko, to się bardzo szybko działo i ja jakby układałam sobie te fragmenty tej sytuacji w głowie i w sercu tak, że to wszystko dobrze się dzieje, że dobra opieka, że szybko zadziałaliśmy. I ja przez cały ten czas codziennie tam byłam w szpitalu u taty, modliłam się bardzo, tak wiecie, bardzo gorliwie, bo motywacja była duża. Przez cały ten czas bardzo gorliwie się modliłam i ja naprawdę do ostatniej chwili wierzyłam, że Pan Bóg tatę z tego wyprowadzi. Pamiętam, że w zasadzie w ten pierwszy dzień, kiedy właśnie mój tata został zabrany do szpitala i go nie było w domu, zaczęłam się modlić do Pana Boga z takim, wydaje mi się, że takim spokojem. Było zmartwienie w moim sercu, ale był też taki spokój, bo ja sobie pomyślałam, cokolwiek się dzieje, trzymam się Pana Boga i będę się modlić, żeby nie utracić wiary. I modliłam się cały czas, jakby non-stop mówiłam do Boga w moich myślach, taką modlitwę myślną, taka rozmowa z Panem Bogiem to była. I modliłam się właśnie o to uzdrowienie, ale też o siły dla mnie, dla mojej mamy, dla naszej rodziny, o taką opiekę, o mądrość i o właśnie takie nie wpadanie w rozpacz, w panikę, tylko taki spokój Boży. Przede wszystkim o to mi chodziło, żeby mieć w sercu taki Boży spokój, bez względu na to, jakie są okoliczności, wiecie, mając na względzie tą historię biblijną, w której uczniowie są w łodzi, dzieje się wielka burza i kiedy się patrzy na te okoliczności zewnętrzne, to człowiek po prostu się zatapia, tak jak Piotr, który wpadł pod wodę, kiedy tylko ten swój wzrok jakby tak, wiecie, odwrócił od Pana Boga. Kiedy patrzył na Niego i słuchał Jezusa, to szedł po wodzie, tak jak mu Jezus powiedział. Więc ja starałam się po prostu przez tą moją modlitwę tak duchowo patrzeć na Pana Boga i to mnie bardzo tak utrzymywało przy nadziei. I tego pierwszego dnia, kiedy ja modliłam się o tatę, miałam taki piękny obraz, właśnie jak mój tata leży tam w szpitalu i podchodzi do niego Jest to trudne, jest trudne to o tym opowiadać, ale chcę się tym podzielić, ponieważ to jest piękne i uważam, że dodaje wiary, więc Ten obraz był tak piękny, ponieważ Pan Jezus podszedł do mojego taty i pocałował go w głowę. Więc ja odebrałam to jako taki znak, że Pan Jezus przychodzi z uzdrowieniem. I modliłam się po prostu gorliwie o tatę codziennie i wstawienniczo i wiecie, z nałożeniem rąk. I jakby kiedy mój tata był zabrany do szpitala, to jeszcze był z nim jakiś kontakt, to znaczy rozmawiał z nami, nie wiedział, który jest rok, nie pamiętał swojego nazwiska i też miał zaburzenie widzenia, ale był z nim kontakt. Następnie przez te 8 dni tylko raz otworzył oczy, kiedy do niego przyszłyśmy z moją mamą. I to był taki moment, w którym ja po prostu mimo powagi sytuacji wierzyłam, że Pan Bóg go uzdrowi. Rokowania były bardzo złe. Usłyszałam od lekarza takie słowa, że nigdy w całej tej karierze lekarskiej, a to była taka starsza pani doktor, nie widziała tak rozległego udaru. Ja mimo to trzymałam się mojej wiary i modliłam się. Przez te 8 dni mój tata jakby był, nie że nieprzytomny, ale nie było z nim kontaktu, nie otwierał oczu, wiecie, no po prostu nie było z nim kontaktu. I ta wiadomość o jego śmierci była dla mnie po prostu szokująca, bo ja spodziewałam się, że Pan Jezus go uzdrowi. I miałam takie poczucie, że ja nie rozumiem, co się stało, że ja nie rozumiem, dlaczego to się stało. Ale zaczęłam się, wiecie, dalej jakby kontynuowałam tą modlitwę właśnie, żeby przetrwać ten czas. I Słowo Boże, fragmenty ze Słowa Bożego, to były fragmenty, które mówiły mi o tym, że Pan Bóg właśnie jest przy tych, którzy mają złamane serca. Że Pan Bóg jest przy tych, którzy płaczą i On ich pociesza. Że Pan Bóg też daje nadzieję na życie wieczne, że On jest z człowiekiem, który jest pogrążony w żałobie, że jest ze mną w tym cierpieniu, w tym bólu, w tym odejściu. Piękny fragment też, który Pan Bóg pokazał, jest w Ewangelii Łukasza. Chcę go też przeczytać, bo myślę, że jest naprawdę ważny. Ewangelia Łukasza, czekajcie, 23.
Od 42 do 43. Ten fragment brzmi tak. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam Ci, dziś ze mną będziesz w raju. To jest ten fragment o dobrym łotrze, który wisiał na krzyżu obok Jezusa w tym samym czasie, kiedy Pan Jezus właśnie został ukrzyżowany. Czyli ten człowiek, który żałował za swoje grzechy, który wziął na siebie odpowiedzialność za swoje grzechy, wiedział, że ma winy przed Bogiem i uwierzył w Boga, uwierzył w Jezusa. I Jezus mu powiedział, że dziś ze mną będziesz w niebie. Czyli też przez ten fragment Pan Bóg pokazuje, że jest nadzieja, że jest nadzieja dla skruszonych w sercu. I co Wam chcę powiedzieć? Zastanawiałam się nad tym, czy rzeczywiście jest tak, że mój tata jest w niebie, że wiecie, wiem, że jest czyściec, rozumiem tą rzeczywistość na tyle, na ile jest to możliwe. Rozumiem, że Pan Bóg jest sprawiedliwy i miłosierny i przebacza temu, który chce tego przebaczenia, który jest skruszony w sercu. Po prostu się zastanawiałam, patrząc, wiecie, na moje doświadczenie, na też życie mojego taty, na te wspomnienia takie, no niełatwe też często. Zastanawiałam się i tak mówiłam: Boże, tak bym bardzo chciała, żebyś mi jakby potwierdził, że on tam jest. Ja wiem, że czyściec, że to jest jakaś część życia duszy też, ale chciałabym, żebyś mi potwierdził. Tak bardzo o to prosiłam i dostałam taki znak. Wierzę, że to jest znak od Pana Boga. Usłyszałam po prostu czterokrotnie, kiedy się modliłam, słowa mojego taty, który powiedział mi, że on tam jest. To było bardzo, wiecie, bardzo emocjonalne, bardzo mocne. Nie będę powtarzać tych słów, bo prawdopodobnie zaraz się całkowicie rozpłaczę i nie będę w stanie dograć tego filmu. Natomiast wierzę, że Pan Bóg dał taką łaskę, przede wszystkim dla mnie, takiego potwierdzenia, że rzeczywiście jest życie wieczne, to po pierwsze. Po drugie, że rzeczywiście te słowa, że Pan Bóg przygotował nam mieszkania i że tam, gdzie idzie, jest mieszkań wiele i On te mieszkania przygotowuje dla nas i że ta obietnica życia wiecznego jest też właśnie dla nas żyjących takim pokrzepieniem właśnie w tych trudnych momentach przeżywania żałoby.
Też słowo mówi, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i to też daje mi nadzieję. Piękne jest też to, i ja jestem za to bardzo wdzięczna osobom, które mnie oglądają tutaj na YouTubie i osobom, które są w grupie modlitewnej naszej na Facebooku Góra Modlitwy, które modliły się też za mojego tatę, za mnie i za moją mamę w tym czasie, które ofiarowały msze. Wiem, że też były zamówione msze wieczyste za tatę, więc ja bardzo, bardzo to doceniam i bardzo za to dziękuję. I jest to dla mnie też pokrzepiające. Ale co bym chciała powiedzieć, wiecie, tak, żeby to wybrzmiało w tym filmie, to jest oczywiste i naturalne, że w trakcie żałoby odczuwamy smutek, żal, ale wierzę, że Pan Bóg nie chce, żebyśmy rozpaczali. Jeśli Ty po drugiej stronie ekranu, być może teraz przeżywasz żałobę, czy jakieś odejście, czy jakąś stratę, to to, co ja mogę Ci z mojego własnego doświadczenia powiedzieć i co wierzę, że jest taką jedyną, taką prawdziwie, taką dobrą radą, to jest to, żeby chwycić się Pana Boga poprzez codzienną modlitwę, czytanie Słowa Bożego, ponieważ w tym Słowie znajdziemy mnóstwo fragmentów, które są podnoszące, które dają nam nadzieję, które dają nam umocnienie, które mówią nam o tym, jak bardzo Bóg się troszczy o tych, którzy no właśnie doświadczyli takiej straty, którzy cierpią, którzy wylewają łzy, którzy tęsknią, którzy może jakąś czują bezradność teraz, tak jak ja, którzy też mają takie poczucie, że nie na wszystko mamy wpływ, że nie wszystko możemy kontrolować, że też Pan Bóg nam uświadamia, że każdy dzień jest cenny, że nic nam nie jest dane też na zawsze i wierzę, że chce nam dawać nadzieję, że On naprawdę przygotował dla każdego z nas miejsce w niebie. I wiecie, tak jeszcze, żeby pokrzepić i Was, i siebie, to chcę Wam przypomnieć to doświadczenie, które no, wiele lat temu, kiedy przyszłam do wspólnoty, Pan Bóg mi, wierzę, że to Pan Bóg mi dał, kiedy właśnie podczas spotkania wspólnotowego właśnie moja dusza przez Pana Jezusa została wyciągnięta z mojego ciała i położona na ręce Jezusa. Miałam tą łaskę zobaczenia, jak ta dusza wygląda, świetlista, piękna, pełna światła, delikatna. Wiecie, mam takie poczucie, że coś tak pięknego może być stworzone tylko i wyłącznie przez Pana Boga. I jakby pokazanie mi osobiście tego, że jest duch, dusza i ciało. I doświadczyłam takiej bezradności ciała, w sensie ciała fizycznego i takiego poczucia, że jestem całkowicie zależna od Boga i moje życie i moja fizyczność i właśnie moja dusza w 100% zależą od Boga.
To jakby w jakimś stopniu pomaga mi to przeżywać te emocje i uczucia, które teraz mi towarzyszą, ponieważ widząc tą moją duszę, wiem, że dusza mojego taty jest z Panem Jezusem. I wiecie, tak najpierw był taki szok, pierwszy szok, że to koniec, że odszedł, że już go nie ma. A potem, kiedy Pan mi przypominał właśnie to doświadczenie z duszą, uświadomiłam sobie, że nie ma go tutaj, ale jest tam. Jest, istnieje, ponieważ dusza jest wieczna, dusza jest nieśmiertelna. I też nam to mówi Słowo Boże. Więc to daje mi nadzieję, wiecie, na ponowne spotkanie. To daje mi też taką nadzieję i tak mnie podtrzymuje w tym, że ja nie muszę tutaj rozpaczać. Oczywiście, wiecie, chwilami zatyka mnie, kiedy mówię, moje gardło się ściska i łzy napływają mi do oczu. Ale to, co wiem, czego jestem pewna, to, że Bóg jest, to, że Bóg kocha, to, że Bóg się troszczy. W tym ostatnim czasie też, wiecie, od tego momentu, kiedy tata poszedł do szpitala, aż do dzisiejszego dnia, bardzo mocno doświadczam Bożej pomocy w różnych aspektach, wiecie, życia, codzienności, w tych wszystkich, wiecie, takich organizacyjnych sprawach, jakichś takich, wiecie, takie zwyczajne ludzkie sprawy domowe, to wszystko, czym zajmował się mój tata, czym teraz zajmujemy się z mamą. Jest tego <laughs> bardzo dużo, nawet chyba nie sądziłam, że tych formalności jest tak dużo. I z jednej strony mnie to przytłacza, bo od tych wielu dni jesteśmy w takim, mam wrażenie, że człowiek tak działa na takim automacie, żeby te wszystkie rzeczy pozałatwiać, a tak naprawdę właśnie ten czas na przeżywanie smutku, żałoby, na takie, wiecie, taką bezsilność, puszczenie tego wszystkiego, pozwolenie swojemu też ciału na to, żeby było słabe, żeby mogło sobie odpocząć, żeby mogło przeżywać, to jest bardzo trudne. I tak jak już mówiłam wielokrotnie na tym filmie, ja nie chcę rozpaczać, chcę żyć dalej, natomiast no, przeżywam i tak przeżywam i jest to dobre. Bóg jest w tym przeżywaniu, Bóg jest i w smutku, i w radości. Bóg jest w każdym czasie i też właśnie widzę, jak bardzo wiele błogosławieństw Pan Bóg nam zsyła, jak wiele nam pomaga, jak wiele, wiecie, pojawiło się osób w tym ostatnim czasie w życiu moim i mamy, które były wielkim wsparciem w różnych trudach, w różnych kwestiach, o których nie miałyśmy pojęcia, których nie wiedziałyśmy nawet, jak mamy załatwiać. Więc Bóg jest z nami w cierpieniu, jest w naszym przeżywaniu razem z nami.
Jest tym, który nas pociesza, jest tym, który nas wyposaża. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Nawet mimo tęsknoty wiem, że On tam jest. Wiem, że On tam jest. Jeśli dzisiaj przeżywasz żałobę, przylgnij do Boga. Przylgnij do Boga. Dla mnie to jest jedyna opcja na to, by przetrwać trudny czas, ale też chcę wierzyć i wiem, że Bóg ma plan, że to nie jest jeszcze koniec, że życie trwa dalej. Bóg jest po prostu dobry. Bóg jest dobry i nie mam co do tego wątpliwości, mimo trudnego doświadczenia. Bóg jest dobry. Bóg nas kocha, Bóg nas wspiera, jest z nami. Bóg jest dobry. I taką krótką modlitwę chciałabym na koniec za Ciebie i za siebie. Jezu, ja Ci oddaję każdą osobę, która ogląda ten film. Oddaję Ci nasze serca, nasze zmagania, trudy, cierpienia, bóle, wszystkie nasze pustki, nasze odejścia, te miejsca może bólu, właśnie rozpaczy czy tęsknoty za kimś bliskim. Panie, proszę Cię, żebyś Ty to wypełniał, żebyś Ty dawał nam poczucie pełni, żebyś Ty dawał nam poczucie opieki, Twojej troski, żebyś nam pomagał przylgnąć do Ciebie właśnie w trudnym momencie, żebyś pomógł nam przeżywać i żebyś dał nam mimo wszystko nadzieję i takie światełko w tunelu, żebyśmy zawsze pamiętali, że Bóg jest z nami, że jesteśmy kochani, że jesteśmy ważni i że trudne doświadczenia w naszym życiu, nawet właśnie czyjeś odejście czy żałoba, to nie jest jakaś kara dla nas, to nie jest brak miłości Twojej wobec nas. To jest po prostu kolej rzeczy, coś wpisanego w życie każdego z nas. Panie, daj nam świadomość Twojej miłości, Twojego zaopiekowania. I Panie, ja Ci oddaję nasze lęki, nasze cierpienia, nasze bóle, nasze braki, pustki. Panie, proszę Cię, wypełnij te tęsknoty, te braki właśnie. I daj nam mimo tego radość życia i wdzięczne serca, wiedząc, że Ty zawsze jesteś z nami i możemy do Ciebie przylgnąć, bo Ty zawsze masz dla nas otwarte ramiona i serce. Jezu, ja Ci dziękuję za to wszystko, co jest, za to, czego nam nie brakuje, za małe i duże, za Twoje dobro. Dziękuję Ci, Panie. Amen. Dzięki, że wytrwaliście do tego momentu. Dobrze, że tu jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie słowa wsparcia, za wszystkie wiadomości. Chciałam jeszcze powiedzieć, że jeśli chodzi o live To jest to coś, co ja bardzo kocham. Często powtarzam, że kocham live'y robić dla Was, dla siebie również. Nie jestem jeszcze gotowa na to. Potrzebuję zebrać trochę sił, ale bardzo się cieszę, że czekacie i pytacie o to. Proszę Was o cierpliwość i po prostu niech Wam Pan Bóg błogosławi naprawdę obficie. Niech ten dzień będzie piękny. Niech ten dzień będzie pełen błogosławieństw. Do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że naprawdę całkiem niedługo. Nie traćcie nadziei. Bóg jest.